Najszybszy tor w Polsce, tor, do którego mam bardzo duży respekt. Lubię prędkość, ale tu jednak ten poziom prędkości jest dużo wyższy niż w klasie Pro dwa. Cel na ten sezon? Chciałem powiedzieć fajne pary z bardzo dobrymi zawodnikami, tak? Jak Popiołek, Przygoński, Wartałowicz. To było moje takie marzenie ze wszystkimi z nimi gdzieś tam, gdzieś tam wyrobić parę, tak? Treningi były dosyć udane, byłem zadowolony ze swoich przejazdów, ale w ostatnim treningu jechaliśmy dwie, trzy, cztery pary z Popiołkiem. Tak, chyba się polubiliśmy, a często niego trafiam gdzieś w finale i ciągle z nim przegrywam. No jest bardzo, bardzo, bardzo szybki. No już to co nakręcenie jedziemy, no i niestety miałem awarię i w, podczas inicjacji ataku poszedł mi olej e, prosto pod tylne koła, złapałem mega poślizg, którego nie, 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 nie szło już wyprowadzić.
Powiem Ci, że pierwsza myśl taka, bo długo nie wysiadali, tam wyskoczy, jedne drzwi się otworzyły, drugie się nie otworzyły, więc tak e, było pytanie, czy wysiadł cały, ale jak zobaczyłam, że wysiada i biegnie, otwiera maskę, mówię, dobra, wszystko w porządku.
Mamy lekko skrzywioną belkę zawieszenia przedniego, drążki kierownicze, troszeczkę nam się kąty zmieniły, poprostowaliśmy to już. W sumie do dwunastej, w pół do pierwszej w nocy z całą ekipą tutaj moich, moich przyjaciół, kolegów. W końcu pojechałem tak, jak chciałem pojechać, bliską parę z Panowiczem. Uważam, że jechałem bardzo fajnie, fajny atak. Jestem z siebie dumny, przełamałem lęki, przełamałem strach, pojechałem. Jestem zadowolony, odpadłem w tym finale, bo, bo popełniłem błąd po prostu. Odprostowałem auto, później nawiałem się troszeczkę za mocno, uderzyłem go, więc sędziowie orzekli, że jest to moja wina. No i mieli rację, tak było. Wytrąciłem go lekko z toru jazdy, ale w końcu jechałem bliską parę na szybkim torze, także ja się cieszę. Pewne problemy z autem zażegnane, pewne pojawiły się znowu. A kiedy delikatny tam dystans na kole mamy uszkodzony, ale zamówimy nowe dwa dystanse i będzie wszystko w porządku.